Możemy pani, Państwu przedstawić informację, jaki jest, jaki jest stan na placu budowy. Także na placu budowy toczą się teraz prace z infrastrukturą podziemną. Wykonujemy, znaczy generalny wykonawca wykonuje prace związane z przyłączeniem swojego miasteczka kontenerowego. To jest bardzo ważna rzecz, aby specjaliści tutaj byli już na miejscu i nadzorowali wszystko tutaj z poziomu, z poziomu organizacji budowy. A z tych najważniejszych rzeczy wykonujemy już, y, praktycznie lejemy beton pod y, pylony komunikacyjne budynku kotłowni. Pylony komunikacyjne są to y, wieże zawierające zarówno klatki schodowe, jak i windy towarowe i osobowe dla, dla urządzeń y, kotłowni. Y, Prowadzone są prace fundamentowe dla obiektu urządzeń maszynowni, czyli dla całego obiektu, gdzie ukryty jest generator, turbogenerator, czyli turbina i generator, oraz prowadzone są prace fundamentowe, przygotowanie pod lanie betonu dla chłodni kominowej. Wcześniej no, Państwo moglibyście tego nie widzieć z poziomu placu budowy, gdyż prace te były prowadzone poniżej poziomu gruntu. Były robione wykopy pod te prace fundamentowe, był odwadniany na bieżąco teren, także tutaj prace te wszystkie zgodnie z harmonogramem są prowadzone. W najbliższych miesiącach będzie wylany cały chudy beton pod, pod chłodnię kominową. Przygotowany zostanie teren pod wykonanie fundamentu pod pierścień chłodni kominowej i w planach generalnego wykonawcy do końca roku jest przygotowanie podlanie już płaszcza chłodni, czyli już tutaj te słupy prowadzące, prowadzące, żeby wykonać, aby w przyszłym roku wykorzystać cały czas, aby bezprzerwalnie lać fundament pod płaszcz chłodni kominowej. Generalny wykonawca w najbliższym czasie przystąpi już do prac fundamentowych ścian pylonu. One również będą lane przez dwa trzy miesiące bez, bez przerwy. Także tutaj ta praca ciągła będzie i Państwo nawet z poziomu już płotu budowy będziecie widać, że te, będziecie widzieć, że ta elektrownia rośnie. Natomiast, natomiast na dzień dzisiejszy tego widać nie było, może dlatego, że te wszystkie prace były prowadzone poniżej, poniżej poziomu gruntu, który mamy, który mamy teraz.
Wizualizacja będzie naprawdę troszeczkę inna niż w początku.
Może warto jeszcze uzupełnić wypowiedź pana, pana prezesa i e, wspomnieć też o tym, że Ten czas, który poprzedzał głębokie wykopy, tak pod chłodnię kominową, jak i pod wyspę turbinową i, i, i kotłową, spędziliśmy na przygotowanie, na projektowanie tego, tego, tej wielkiej inwestycji, tak aby dobrze zaprojektować, a potem łatwiej jest wykonać. I to dobre sześćdziesiąt tysięcy godzin inżynierskich poświęciliśmy w tym czasie na tę pracę. Jesteśmy dobrze przygotowani. Teraz Państwo już będziecie fizycznie widzieć jej efekty i jak pan prezes mówi, będziemy wychodzić z ziemi.